Plac Wolności, Międzynarodowy Dzień Tańca. To musiało się wydarzyć tutaj. Na początku zrobimy takie wielkie wuuu! Trzy, cztery! Wuuu!
Uwielbiam być na scenie, po prostu to jest moje życie. Wiadomo, że przed występem zawsze jest stres.
Zespół z Akademii Humanistyczno-Ekonomicznej w Łodzi.
Taniec przede wszystkim daje wolność. Wolność wyrażania siebie, swoich uczuć. Czy jest dobry humor, czy smutno nam, czy jest wesoło, to wszystko wyrażamy przez taniec.
Taniec jest bardzo dużą częścią mojego życia. Tańczę tak naprawdę od zawsze. Teraz y, zdecydowałam się na studia taneczne. Jestem na drugim roku.
Wyrażamy tańcem siebie, swoje uczucia, swoje wnętrze.
Myślę, że energia publiczności jest bardzo ważna, ponieważ dodaje nam to też motywacji, daje nam takiej fajnej energii na scenie.
Taniec tworzy taką społeczność, ponieważ nawet pandemia pokazała, że jak jesteśmy oddzieleni, chcemy łączyć się, łączyć się przez internet, ale wiadomo, to nie jest to samo. I jak tylko można, to tańczymy razem. Interakcja między ludźmi. Potrzebujemy po prostu tego i taniec nas łączy. Myślę, że to jest najważniejsze i tego nie da się zastąpić.
Zespół z Akademii
Kiedy już jest po występie i w trakcie, to jest po prostu niesamowite uczucie i wszystkim bardzo polecam.
Jeżeli myśleliście o tym, żeby nauczyć się tańczyć, wykorzystując profesjonalnych instruktorów, to jest taka możliwość.